A teraz dziesięć zasad idealnej instagramowiczki. Zaczynamy!
dziesięć,
Hasztagi, żeby było łatwiej.
dziewięć,
Selfie, bo wszyscy to robią.
osiem,
Lajki, wyznaczniki popularności.
siedem,
Cycki, uwielbiane przez wszystkich.
sześć, piercing, bo to modne, pięć,
Jedzenie wygląda lepiej niż smakuje.
cztery,
Wysokie obcasy, tylko je noś!
trzy,
Blog to podstawa.
dwa,
Dupa, gwarancja zasięgów.
jeden.
Różowa rzeczywistość, w której wszystko jest idealne. I jesteś zajebista!